W ogóle widzicie, ten świat jest kurwa dziwny. Patrzcie, tutaj jest dziewczynka. Yy... Ja nie wiem, czy dobrze po... Tak, dobrze poznaję. Lasuczita. Z czego jest znana Lasuczita? Pojechała na obóz Team X i obrabiała im dupę. <laughs> Jest, teraz jest popularna na TikToku. Benz. <laughs> Koniec historii.
Musimy powitać naszych włodarzy.
O kurwa. To mnie zaskoczyło to teraz. Bo ja nie wiem, czy dobrze poznaję. To jest dziewczyna Way of Blonde?
Pink M M A, organizacji, która zrzesza ludzi z całego świata.
Ale sobie zniszczyła wizerunek. Oj, oj, oj.
Czy tobie, tobie drga walka? Czy tak dla
Kto to jest ta prowadząca? Kto to jest? Nie znam człowieka. Ale średnio sobie radzi, uważam.
Jak Instagramer reklamuje i się nie sprawdza, to też można mu złożyć
A dobrze, kurwa, poddymione, podoba mi się.
reklamę.
Zapraszam reklamację do Instagrama, a nie do mnie.
No ale to ty jesteś na Instagramie
A co napierdoli ta Fly Channel? Do Instagrama reklamację?
i ty to reklamowałeś.
Pięć złotych.
Ja przyszłam tutaj walczyć, a nie rozmawiać o moich reklamach na Instagramie.
Czy czujesz się jedną z piękniejszych?
Dobrze, zwracam honor prowadzącej. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Boy. <laughs> On przecież jest z M M A V I P. Najman stracił taką perłę. Pozwy pewnie będą.
Dziesięć złotych.
Nie wiem, czy to się sprzeda dobrze. Eee, ten projekt. Chyba nie. Pytanie, jakie są...
Pięć złotych.
Ym, jakie stawki tutaj mają zawodnicy, ale nie wiem, czy to się zepnie finansowo. Smutne jest w sumie to, że właśnie takie gale psują wizerunek osób L G B T. No ja widziałem właśnie, ja nie widziałem jeszcze tego Pink M M A, tej konferencji, ale widziałem wypowiedzi. Chyba tam TakeFun powiedział właśnie, że ee, no to szkodzi. Dlatego też mówię, że da, tym, tym osobom, środowisku L G B T. Dlatego też od razu powiedziałem, że nie spodziewałem się, że dziewczyna Way of Blonde yy, jest twarzą tego projektu, bo straci sobie bardzo wizerunkowo na tym, nie? Ale też trzeba brać poprawkę, yy, że yy, zawsze do takich gal się bierze osoby takie no dosyć specyficzne.
Pięć złotych.
Tak samo w tych, no, w tych galach typu yy, nawet Fame M M A, no. Wzięli osoby, które się jakoś będą wyróżniały. Natomiast no robią szkodę temu swojemu środowisku.
Tak samo jak na przykład Maja Staśko nie najlepiej reprezentuje grupę e, feministek. Tak samo jak Rafalala nie najlepiej reprezentuje g- e, społeczność L G B T. No tak samo tutaj ci reprezentanci. No tak średnio to wygląda, nie?
Cześć, tu Jaś Kapela. Mam ważne przesłanie.
Ej, Jaś Kapela to w ogóle teraz jest jakimś guru, nie? <laughs> W tym swoim środowisku.
Dobra, czy ty się zgadzasz? O co chodzi?
E, Ja nie będę tego mówić. E, Obydwie wiemy, o co chodzi.
Dobrze wie, co, ona dobrze wie, co powiedziała i myślę, że zostawi to dla siebie.
Ale nasi widzowie nie wiedzą.
No to raczej się nie dowiedzą, chyba że ona poruszy ten temat na Instastory.
To jest walka o walkę. Bardzo dziękujemy. Moi drodzy, zapraszam teraz.
Kon- konkret, nie? Konkret, widzę dziewczyny, konkret.
I
Nie, tak ogólnie takie nudnawe. Bo tam liczyłem, że tam się więcej będzie działo cyrków, ale takie nudnawe.